Spektakl Rewizor dotyczy takiej historii pewnego miasteczka, do którego przyjeżdża pewien mężczyzna i dokonuje rewizji, czyli po prostu sprawdza, co się tam w tym miasteczku dzieje. No i wszyscy ludzie mają pewne grzeszki na sumieniu, jak się pojawia w tekście, i te grzeszki zostają systematycznie odkrywane.
Moja rola bardzo fajna. Zmieniam się w trakcie całego spektaklu. Najpierw z takiego biedaka, takiego łapserdaka, który nie ma co jeść, nie ma pieniędzy przy sobie żadnych, w takiego krezusa, którym każdy pożycza, osobę ważną, taką, którą promujemy, wspieramy, dzielimy się wszystkimi dobrami z nią.
Moja rola to Anna, czyli żona chorodniczego. Jest to osoba bardzo wredna, dużo krzyczy zarówno na swojego męża, jak i na swoją córkę. Anna jest bardzo wścibską osobą i chyba podoba mi się ta rola. Można ją dobrze wykrzyczeć i fajnie, fajnie się w niej czuję.